Witam Państwa. Dzisiaj rozwiążemy sobie kilka zadań z zakresu algebry Boole'a, konkretnie z zakresu przekształcania wyrażeń na podstawie twierdzeń i postulatów, które poznaliście już na wykładzie. Kilka takich zadań, powiedzmy ciekawszych, nieciekawszych, no nie wiem, jak do nich podejdziecie. To są takie zadania, które lubię dawać na kolokwiach, dlatego że no one sprawdzają po prostu, czy rozumiecie te wszystkie postulaty i twierdzenia i czy potraficie się w tej algebrze swobodnie poruszać. Dobra, weźmy sobie w takim razie pierwszy przykład na dzisiaj. Mamy tak. Wiedząc, że A plus B jest równe B, udowodnij, że AB jest równe A. AB jest równe A. Czyli to, co mamy jako A plus B równe B, jest naszym założeniem. Ok. Oczywiście wychodzimy sobie, dowodzić będziemy tego i będziemy próbować dojść od jednej strony do drugiej. I tutaj troszeczkę zaburzę, bo nie będę od lewej strony dochodzić do prawej, tylko od prawej będę próbowała dojść do strony lewej. Tak, czyli wyjdziemy sobie od prawej strony, czyli od A. Ok, oczywiście możemy do tego A dodać, co nam się podoba. Konkretnie możemy dodać tylko 0. <laughs> Skoro możemy dodać 0, to jest postulat o elementach neutralnych, czyli to było akurat 3a. Ja tutaj pod ręką mam zapisane na kartce te postulaty, więc żeby nie było wątpliwości, to jest z tego postulatu 3a. Ok. Oczywiście 0 możemy sobie zamienić na cokolwiek związanego z A, ale chcielibyśmy ostatecznie mieć w tym wyrażeniu B. W związku z tym dodamy sobie to 0, zamienimy sobie na B razy B'. Czyli mamy w takim razie, że to jest A plus B, B, B'. No i to oczywiście możemy zrobić z postulatu piątego B. Z piątego B. Piątego B. Dobra. Jak nie wiadomo, co zrobić, a tak trochę to wygląda, to zrobimy sobie tak, że dalej do tego wyrażenia, które mamy, zastosujemy sobie postulat czwarty B. Czyli z czwartego B mamy w pierwszym nawiasie A plus B i w drugim nawiasie A plus B'.
Zobaczcie, że z naszego założenia mamy, że a plus b jest równe b. W związku z tym to a plus b zamienimy sobie z założenia na b. Czyli mamy, że to jest b i w nawiasie mamy a plus b'. A plus b'. Ok, w dalszym ciągu możemy sobie po prostu to wymnożyć, tak? Tak samo jak w postulacie czwartym a. Czyli mamy w takim razie, że to jest AB plus BB'. B razy B' to jest po prostu 0. Tak? 0 z postulatu piątego B. Czyli z piątego B możemy sobie zapisać, że to jest AB plus 0. No i z trzeciego A możemy zauważyć, że to jest po prostu AB. Czyli to jest ta nasza lewa strona, czyli jak zwykle lewa jest równa prawej stronie i udowodniliśmy to, co było w poleceniu. Dobra, to weźmy sobie teraz analogiczny przykład. Wiedząc, że AB jest równe A, udowodnij, że A plus B jest równe B. No i lubię podkreślać to, że w algebrze Boole'a jest wszystko dualne, więc też zrobimy sobie analogicznie jak wcześniej, to znaczy wyjdziemy sobie nie z lewej strony od A plus B, tylko wyjdziemy sobie od B, czyli od prawej strony wyjdziemy sobie od B. Skoro tam dodaliśmy sobie 0, to dualnie wymnożymy sobie przez jedynkę. Możemy tak zrobić oczywiście z postulatu trzeciego B. Tak? Dla przypomnienia oczywiście mam tutaj tę kartkę z postulatami, czyli możemy wymnożyć sobie przez jedynkę i to nam nic nie zmienia. Tą jedynkę zamienimy sobie, ponieważ chcemy wprowadzić do tego równania, do tych naszych przekształceń wartość a, zmienną a, to jedynkę zamienimy sobie na a plus a'. Czyli mamy w takim razie, że to jest b w nawiasie a plus a' i możemy to zrobić z postulatu piątego a. Tak, dla przypomnienia znów postulaty x plus x' jest równe 1. Ok, w dalszym ciągu z czwartego a, z postulatu czwartego a możemy po prostu wszystko sobie wymnożyć. Czyli dostaniemy AB plus a'b.
AB z założenia jest równe A. Czyli mamy A plus A'B. Następnie, korzystając z mojego ulubionego postulatu, czyli z czwartego B, możemy rozbić sobie to wyrażenie, które dostaliśmy, na dwa nawiasy. Czyli mamy w takim razie, że to jest A plus A' w pierwszym nawiasie i w drugim nawiasie mamy A plus B. A plus A' jest równe oczywiście 1. Tak, czyli tutaj jest czwartego B. A plus A' jest równe 1 i to mamy z piątego A znowu. Czyli mamy, że to jest 1 razy A plus B. A cokolwiek razy 1 z postulatu trzeciego B daje nam to cokolwiek, czyli zostajemy z A plus B, z trzeciego B. A to jest lewa strona naszego zadania, czyli znów widzimy, że lewa strona jest równa prawej stronie. Tak, zwróćcie uwagę, że nie zawsze tak jest. Tak jest w tym zadaniu, przyjmując konkretne założenie. Ok. Ok. To na dzisiaj takie szybkie dwa zadania. Zapraszam Was na kolejny raz.